Witamy serdecznie, to jest Mateusz Probola, przedstawiciel naszego sponsora, prezes firmy Cuna. Powiedz mi, Mateuszu, co skłoniło Cię do założenia firmy z odzieżą sportową, gdzie konkurencja na rynku polskim i europejskim jest ogromna?
Tak naprawdę zaczęło się od fascynacji kitesurfingiem kilka lat temu do kilkunastu lat temu. Na bazie tego ze znajomymi zrobiliśmy prototypy kajtów zamkniętokomorowych. Naturalną dywersyfikacją było to, że weszliśmy potem w odzież dla sportów wodnych. Stamtąd poprzez klientów, którzy nas troszeczkę polubili, weszliśmy w sporty zimowe, zaczęliśmy produkować bluzy, grube bluzy bawełniane, przedłużane, jak również bluzy termiczne z poliamidów teflonowanych. Kolejnym etapem było szansa, którą dostaliśmy od klientów w zakresie sportów drużynowych, gdzie weszliśmy w piłkę ręczną, siatkówkę i tak dalej. Tam generalnie liczyło się to, że byliśmy lokalną firmą, z którą się dobrze dyskutowało i tak naprawdę dość elastyczną w zakresie produkcji, próbującą dostosować się do potrzeb klienta, a nie klienta do potrzeb rynku. I stąd to wszystko jak gdyby wyszło. Obecnie całkiem fajnie nam się to wszystko jak gdyby układa, projektujemy już 2D, 3D, cały czas mamy otwarty dział jak gdyby modelowania. No w tym roku weszliśmy na rynek niemiecki, jesteśmy w Berlinie. Mamy nadzieję, że i widzimy chyba, że jednak fajnie nam się współpracuje z berlińskimi zespołami koszykówki. Więc taka dziwna historia, natomiast wszystko sprowadza się do tego, że obecnie produkujemy i kajty, i odzież sportową.
Dokładnie tak, czyli firma się rozwija. Moje właśnie drugie pytanie miało brzmieć, w jakie głównie dyscypliny sportu celujecie i jakie drużyny obecnie sponsorujecie tutaj na arenach międzynarodowych?
Więc to jest dość trudne pytanie. Wydaje mi się, że Cuna jako marka nie do końca celuje w jakąś konkretną dyscyplinę. Raczej oczekujemy informacji od klienta, że coś fajnego jest i próbujemy odnaleźć się w tej niszy rynkowej. Mniej więcej jak gdyby cała historia Kuny polega na tym, że zawsze odpowiadaliśmy na potrzeby klienta. Nigdy nie było sytuacji, że powiedzieliśmy, że piłka ręczna jest naszym celem, idziemy w piłkę ręczną. Klient zapytał, nawiązaliśmy współpracę. Pół roku badań nam pewnie zeszło, zanim fajne rzeczy wyszły, natomiast teraz bardzo sobie cenimy właśnie współpracę między innymi z Górnikiem Zabrze, który rozpoczął tą naszą akcję w piłce ręcznej. Świetny klient, bardzo dobrze się z nimi współpracuje. I w taki sam sposób wchodzimy jakby w inne dyscypliny, gdzie jest jakaś luka, nisza, dostajemy tą informację. Produktu idealnego nie ma oczywiście od razu, wymaga on doświadczeń, testów, informacji zwrotnej od klienta, co źle, co zmienić i tak dalej. W związku z tym jak gdyby nie profilujemy się, raczej oczekujemy, że rynek wskaże i klient wskaże nam tą ścieżkę, prawda? No do naszych grupy sponsorowanej to może nie, to są jakby nasi partnerzy, W różnych formach jak gdyby po prostu działamy tutaj. Natomiast no, obecnie z naszego obszaru z Rzeszowa bardzo dobrze współpracuje nam się z Developresem Rzeszów, ze Stalą Rzeszów. No i mamy nadzieję, że to będzie się nam rozwijać ładnie.
Dokładnie tak, bardzo znane drużyny. A powiedz takie teraz pytanie dla naszych widzów. Czy Cuna ma w planie otworzyć kolekcję tenisową oraz mniej więcej kiedy możemy się tego spodziewać?
Jak najbardziej tak, dzięki współpracy z Wami otworzyły nam się na to oczy. Zaczynamy w tym momencie, znaczy zaczęliśmy już w tym momencie pracę i widzimy, że prawdopodobnie końcem lutego będziemy w stanie pokazać pierwszą odsłonę naszej kolekcji. Jeżeli klienci będą na tyle przyjemni i wskażą na nasze błędy, to myślę, że będziemy kontynuować ten proces.
Okej. Jesteś założycielem takiego projektu, nie wiem czy projekt, czy firma mogę powiedzieć, Wake Zone Rzeszów. Opowiedz coś więcej o tym.
Tu jest troszeczkę podobna historia. Znowu fascynacja kitesurfingiem skłoniła nas do tego, że słabo na naszym obszarze z tym sportem. On jest bardzo przyjemny, miły, no i daje wielką frajdę. Natomiast no, ciężko było gdzieś go tutaj umiejscowić, nie jeżdżąc na tę zatokę, czy nie latając gdzieś do ciepłych krajów, tak? Także w związku z tym wymyśliliśmy z grupą znajomych, że może dobrze postawić jest wyciąg do wake'a, który umiejscowiliśmy na dzień dzisiejszy, cały czas tam jest w Czarnej Łańcuckiej. No jest to substytut jak gdyby tego kitesurfingu, bardzo, bardzo fajny sport. Jesteśmy na linie ciągnięci po wodzie, na desce, która przypomina trochę snowboard, trochę deskę do kitesurfingu. Latem świetna jak gdyby zabawa dla rodziny, można też sobie poćwiczyć. Jest to też substytut w czasie letnim dla snowparków, tak naprawdę dla zabawy na desce są różne przeszkody, kickery, boksy i tego typu rzeczy. No i znaleźliśmy takie miejsce dla siebie, gdzie w spokoju możemy się bawić. Od kilku lat próbujemy zrobić to na obszarze Rzeszowa, tak naprawdę w centrum Rzeszowa, ale tutaj mamy troszeczkę problemów administracyjno-prawnych. W tym roku też będziemy próbować, może się uda zrobić to w Rzeszowie.
Wspaniale. No widzimy, że tutaj Mateusz ma połączenie pasji z życiem zawodowym, także bardzo dobrze. A powiedz tutaj nam, co takiego specjalnego, albo wyjątkowego w marce Cuna, gdzie nie ma w innych firmach odzieżowych.
To jest bardzo trudne pytanie z uwagi na to, że nie dysponuję informacją, jak to wygląda od środka w innych firmach odzieżowych. Natomiast wydaje mi się, że zespół i Kuny i ten zespół, który tak naprawdę próbuje osiągnąć to, co klient chce, jest tym najcenniejszym jak gdyby zasobem naszym, pomijając oczywiście technologię, która służy temu. Więc stawiałbym tutaj na zespół, który cały czas się doskonali, zmienia te procesy. Oczywiście nie wychodzi nam od razu, nieraz czasami trafimy, czasami nie trafimy, natomiast nie poddajemy się i cały czas dążymy do tego, żeby klient był zadowolony i wydaje mi się, że to jest coś, co trzyma przy nas klienta.
Dokładnie tak, no masz dwie firmy, córkę, dzieci, powiedz mi, jak w swoim życiu znajdujesz czas na aktywności fizyczne oraz sporty, tak jak mówiłeś, kitesurfing.
No jest to oczywiście problematyczne, na szczęście dzieci rosną i w tym momencie tak naprawdę już dwójka bardzo aktywnie uczestniczy w tym moim życiu. Staramy się tak naprawdę codziennie mieć chwilę dla siebie, żeby odpocząć od pracy, od tej nauki, tak, żeby mieć tą chwilę ze sportem, która świetnie regeneruje głowę, oczyszcza ją i tak dalej, więc w obszarze rzeszowskim jeździmy na longboardach, rolkach, chodzimy na crossfit, chodzimy na różne inne aktywności, dyscypliny grupowe, a jak tylko się uda, próbujemy na kitesurfingu, nartach, snowboardzie, generalnie na wszystkim, przynajmniej raz dziennie próbujemy gdzieś wyjść, jak nie, to w domu robimy trening po prostu.
Bardzo dobrze, w zdrowym ciele, zdrowy duch. A powiedz tutaj nam, czy sam pogrywasz tenisa i kto jest twoim ulubionym zawodnikiem, jeżeli takiego masz w ogóle w tenisie?
Z tą dyscypliną jest u mnie troszeczkę słabo ostatnio, przyznam, bo tak 3-4 godziny pewnie miesięcznie tylko udaje mi się jak gdyby wyrwać na ten tenis. Trochę jest to związane z tym, że moje dzieciaki dopiero jak gdyby startują w tej dyscyplinie. W związku z tym mecze rodzinne jeszcze nie są do końca możliwe, ale próbujemy powoli. Raczej stawiam na ten okres letni, gdyż wolę grać na świeżym powietrzu niż w hali z uwagi na sztuczne światło. Jeżeli chodzi o zawodników, to niestety takiego faworyta tutaj bieżącego jak gdyby nie mam. Troszeczkę mało jestem zaangażowany w oglądanie. Oczywiście jak mam czas, to lubię sobie poglądać, ale bez strzelania, kto jest moim faworytem. Z dawnych lat, jak startowałem w tym sporcie, w ogóle takim startem po prostu, który taką zajawką, to Pete Sampras, druga część lat 90. i to był taki mój start na bazie niego, tej fascynacji tym sportem i wtedy częstych gier również w jakiejś tam lidze potem już uczelnianej.
No, Pete Sampras, również ulubiony tenisista Jerzego Janowicza, także jest tutaj pewna <laughs> nawiązka. Wspaniale, Mateuszu, szerokowi pozdrowię jeszcze na koniec.
No, dziękuję serdecznie za zaproszenie i bardzo miło nam Was wspierać, panowie, w tym fajnym przedsięwzięciu w Polsce, które teraz jak gdyby tworzycie.
No, też bardzo miło, wspaniałe ciuszki, już niedługo kolekcja tenisowa Kuny w przyszłym roku, także śledźcie nasz kanał. I dzięki wielkie, Mateusz, do zobaczenia jeszcze niedługo. Państwu dziękujemy, niedługo kolejny mecz w Okodzie Centralnym. Zostańcie z nami, peace.